Ale najlepsze jest to, że, że nie, no, że nie umie, że on widzi samego siebie na tym zdjęciu, to jest...
Słyszycie, co on gada?
<laughs>
Zeniu, chyba nie widzisz się w lustrze za, za często.
Chyba nie.
Ja nie mogę oddychać, ty.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, z czym was śmieszy to, że kurwa nie mam rudych włosów, ale dobra. A że kurwa myślicie, że mam rude włosy, to spierdalajcie ode mnie i tyle.
Cicho, bądź cicho, cicho.
Zeniu, ale czym mamy spierdalać, jak ty tu przychodzisz, kurwa?
Ale,
I sam się prosisz.
Ale sami mnie kurwa irytujecie, że kurwa mam rude włosy, jak kurwa na pewno nie mam.
ale Zeniu, weź, weź,
No ale no to, ale powiedz, czy kłamiemy.
No bo kurwa kłamiecie jak z psu z jajca.
Nie kłamiemy.
Zeniu, a gdzie, gdzie zrobiłeś?
Psu z jajca, jak psu z jajca. Kłam... Jak kłamiecie jak psu z jajca.
Stary, zaraz
Kurwa, bawiłem się kurwa swoim śmiechem, Krysiu, że kurwa...
Zeniu, Zeniu, ale powiedz, gdzie robiłeś to zdjęcie tą lasku?
Ale...
No to zrobi kurwa pęcie.
W pęcie.
Ale to jest twoje zdjęcie, no.
W pęcie. Zdjęcie w pęcie.
No dobra, jak myślicie, że kurwa jestem rudy, to w ogóle nie, nie gram z wami i jele, dobranoc.
Ale poczekaj.
User disconnected from your
Zeniu,
No nie.
channel.